Cześć! Miałem już na warsztacie różne laptopy, od dużych po małe, ale jeszcze nigdy nie miałem takiego monstrum. Przedstawiam Państwu. Oto Dell Vostro 1710. Posiada on 17-calową matrycę w formacie 16:10 o rozdzielczości 1440 na 900 pikseli. Napędza go mobilny procesor Core 2 Duo o taktowaniu 1,8 GHz. Posiada on także dedykowaną kartę graficzną GeForce 8600. Czy pójdzie na tym Doom? Przekonamy się już za chwilę. Najpierw jednak zajrzę mu pod maskę i trochę go ulepszę, wymieniając procesor, dysk i dodając pamięci. Oryginalnie laptop działa z Windows XP na dysku mechanicznym z 2 GB pamięci RAM. Wymienię procesor na 2 GHz Core 2 Duo T5800. Zrobię także solidny upgrade przy pomocy dysku SSD. Do tego mam też parę pamięci DDR2. Zobaczymy, o ile uda się rozszerzyć pamięć operacyjną. Rozpoczynam od wymiany dysku. W tym celu wykręcam parę śrubek. Demontuję pokrywę. Aby wyjąć dysk, należy odkręcić kolejne 3 śrubki. Odłączam taśmę SATA. Jeszcze tylko 2 śrubki i montuję dysk SSD. Skręcam wszystko, podłączam tasiemkę SATA. Montuję pokrywę i wkręcam śrubki. Teraz zabieram się za wymianę procesora i rozbudowę pamięci. Odkręcam śrubki. Demontuję pokrywę. Chłodzenie procesora trzymają 4 śrubki. Mają opisaną kolejność montażu. Demontuję chłodzenie, przy okazji je wyczyszczę. Aby wyjąć procesor, należy przekręcić śrubkę przy pomocy płaskiego wkrętaka. Montuję nowy procesor. Blokuję go przy pomocy śrubki, nakładam pastę termoprzewodzącą, przykręcam chłodzenie. Można teraz uruchomić komputer i został wykryty procesor o taktowaniu 2 GHz. Dysk SSD także został wykryty. Próbowałem następnie rozbudować pamięć do 4 GB, ale niestety laptop w ogóle nie pokazywał obrazu, a lampki informacyjne sygnalizowały błąd płyty głównej. Zadziałał jedynie z dołożonym modułem 1 GB, czyli łącznie będzie 3 GB pamięci RAM. Dobre i to. I zabieram się za instalację Windows 7 w wersji 64-bitowej. Jest to wersja ze wszystkimi aktualizacjami dostępnymi na początku 2025 roku. Instalator uruchamia się z pendrive'a. Wybieram wersję Professional.
Instalacja trwała 25 minut. Następnie instaluję sterowniki przy pomocy Snapy Driver Installer. Mogę teraz przystąpić do testów. Zrobiłem wcześniej na Windowsie XP i wolniejszym procesorze parę benchmarków. Ciekawe, czy będzie jakaś różnica w wydajności pomiędzy XP-kiem a jednak bardziej obciążającym Windowsem 7 64-bitowym. Na początek test Cinebench. Różnica to niecałe 2% na korzyść nowego procesora. Następny w kolejce jest klasyczny benchmark 3d Mark 2001. Tym razem wygrywa Windows XP. Na wolniejszym procesorze osiąga wynik o około 12% lepszy. 3d Mark 2003 zmniejsza przewagę XP-ka do 2,2%. I na zakończenie Quake 2. Tym razem różnica na korzyść nowszego procesora to szalone 0,5%. Przejście z systemu Windows XP na Windows 7 64 bity oraz wymiana procesora z 1,8 GHz na 2 GHz przyniosły interesujące wyniki w testach wydajności. Nowy system operacyjny, mimo nowocześniejszej architektury, ma wyższe wymagania sprzętowe, co wpływa na wyniki benchmarków. W teście Cinebench różnica w wydajności na korzyść nowego procesora wyniosła niecałe 2%, co sugeruje, że sam wzrost taktowania nie miał dużego wpływu na ten test. Benchmark 3d Mark 2001 pokazał jednak przewagę Windows XP. Starszy system uzyskał wynik wyższy o około 12%, co może wynikać z mniejszych obciążeń systemowych. W nowszym 3D Marku 2003 różnica na korzyść XP zmalała do 2%, co wskazuje na lepszą optymalizację nowszych aplikacji pod Windows 7. W teście Quake 2 ponownie minimalna przewaga przypadła nowszemu procesorowi, ale różnica wyniosła zaledwie 0,5%, co sugeruje, że wzrost taktowania nie miał tu istotnego wpływu na wydajność. Podsumowując, Windows 7 64 bity jest bardziej wymagający od XP, co negatywnie wpływa na wydajność w starszych aplikacjach. Jednak w nowszych testach różnice się zmniejszają, co wskazuje na lepszą optymalizację oprogramowania pod nowoczesne systemy operacyjne.
To jeszcze nie koniec ulepszania starego Della. Udało mi się zdobyć moduł kamery wraz z tasiemką i ramką matrycy. Zabieram się za rozbieranie laptopa. Na początek muszę sprawdzić, czy płyta główna w ogóle posiada gniazdo do podłączenia kamerki. Zdejmuję panel przycisków. Odkręcam klawiaturę. Okazuje się, że gniazdo kamerki jest obecne na płycie głównej. Zabieram się za demontaż ramki matrycy. Na początek demontuję gumowe zaślepki. Teraz odkręcam śrubki. Wygląda na to, że klapa matrycy posiada mocowania dla kamerki. Teraz muszę odkręcić klapę matrycy od samej matrycy, czyli kolejne śrubki do okręcenia. W końcu mogę przymierzyć taśmę kamerki. Pasuje idealnie. Srebrny ekran na klapie matrycy posiada miejsca montażowe dla taśmy kamerki. Oryginalny 15-letni klej nadal działa. Taśma trzyma się na przewidzianym miejscu. Mogę się zabierać za składanie matrycy. Taśmę układam w przewidzianych dla niej uchwytach. Wpinam wtyczkę taśmy do gniazda na płycie głównej. Przykręcam klawiaturę. Taka ciekawostka, przyciski sterujące napędem optycznym to jakiś rodzaj sensorów dotykowych. Nie są to fizyczne przyciski. Czas na uruchomienie laptopa. Sprzęt się uruchamia, nic się nie dymi. System wykrył nowe urządzenie. Zainstaluję sterownik poprzez Snappy Drive Installer. Instalacja sterownika zakończyła się sukcesem. Ale czy kamerka działa? Uruchamiam test online w przeglądarce internetowej. Działa, mam obraz. Dodatkowo przy kamerce zapaliła się niebieska dioda. I to by było na tyle. Dell Vostro 1710 przeszedł solidny tuning. Nowy procesor, SSD, więcej RAMu i nawet kamerka na pokładzie. Czy stał się gamingowym potworem? Niekoniecznie, ale na pewno dostał drugie życie. Dzięki za oglądanie. Cześć!